Ten znak rzeczywiście nie jest jeszcze tak popularny, ponieważ jest wprowadzony kilka lat temu. Oznacza on sugerowany tor jazdy dla rowerzysty. Takie znaki zastosowaliśmy wcześniej w zeszłym roku na ulicy Długiej i na ulicy Karmelickiej. Teraz pojawił się na ulicy Zwierzynieckiej. Jest to znak, który sugeruje, czy wręcz wskazuje rowerzyście, że najbezpieczniejszym torem jazdy jest między szynami. Czasami niektórzy jadą między szyną a krawężnikiem i generuje to upadki. Więc żeby jednoznacznie wskazać, szczególnie, że mamy coraz więcej świeżych, nowych rowerzystów, którym trzeba pomóc w poruszaniu się między innymi po torach tramwajowych, które bywają bardzo niebezpieczne. Jak to się mówi kolokwialnie, zdradliwe, bo jak się wjedzie kołem w szynę, to można bardzo boleśnie się wywrócić. Dlatego takie znaki pomiędzy szynami, żebyśmy pamiętali, że na takich ulicach, gdzie nie ma oddzielonego pasa ruchu, gdzie wszyscy poruszają się po torowisku, na rowerze najbezpieczniej jedzie się między szynami. Dokładnie nazywany jest potocznie sierżantem rowerowym, czyli te strzałki mają właśnie wskazywać, że jak jadę na rowerze, to jadę w torze, tak jak te strzałki pokazują, i wtedy powinienem być bezpieczny.